Hello, tu R P Kolanko, stacja Call of War, kolejny odcinek, tym razem Tygrys, Tygrys australijski nakręcił nam odcinek Masakra Meksykańska. Co się stało? No ta paczka, którą wam uka-, pokazałem, że tam płynęła sobie na Azję, została przechwycona. Y, mamy tutaj czterdzieści cztery okręty podwodne, dodatkowo ostrzał siedmiu niszczycieli. Część jednostek została już tutaj zniszczona, ponieważ no, nie spodziewałem się tego, więc zaraz pierwszy atak, który nastąpił, to tutaj uszkodzenia. No i teraz, żeby wam u-, pokazać, jakie tutaj spustoszenie, e, zrobi, e, czy tutaj zrobią te czterdzieści cztery okręty. One zostały podzielone na cztery grupy. E, widzimy każda po, po jedenaście, e, tutaj jednostek, ostrzał. Tego ostrzału już wam nie będę ukazywał, ponieważ, e, niszczyciele na ogół, e, no to jest takie śred-, śred-, średniawe te, te uderzenia, te uszkodzenia, jeśli chodzi o statki. Lepsze są krążowniki, pancerniki. Najważniejsze tutaj będą te okręty podwodne. No i ile zostanie tutaj zniszczonych tych jednostek? Mamy pięćdziesiąt siedem, więc taka akcja, e, nam się tutaj przyda na kanale, e, zobaczyć. Jak gra przeciwnik? Co przeciwnik robi? No, ponieważ mamy troszkę czasu. No tutaj powoli są te jednostki niszczone, e, dzięki po prostu odległości, mm, czyli ulepszeniom niszczyciela. Niszczyciel ma zasięg ataku trzydzieści na piątym poziomie, a tutaj stojący ma tylko dwadzieścia, o dziesięć mniej stojący tutaj niszczyciel brytyjskiej Kolumbii. Kolejna jakaś jednostka tutaj płynie, prawdopodobnie również zostanie zatopiona. Tutaj nic, nic się nie, nie, nie stało, te jednostki też wszystkie są topione. Jak gra przeciwnik? Przeciwnik używa bardzo dużo tutaj szpie-, szpiegowania. Chodzi o to, że niszczy po prostu tutaj uszkodzone lotnisko. Używa coś takiego, robi, robi szpiegowanie i tutaj, e, sabotaż militarny. No i dzięki temu, że taki sabotaż militarny postawi, jest niszczone właśnie lotnisko. Dlatego warto te lotniska rozbudowywać na jak najwyższy, wyższy poziom. Mnie też tutaj cały czas próbują niszczyć te lo-, te lotniska, dlatego to mam drugi poziom i dodatkowo jeszcze trzeba zawsze włożyć tutaj, tak jak ja mam, e, tutaj tych, e, kontrwywiad, żeby to, to łapać. Pokażę Wam jeszcze gazetę, jak to wyglądało. E, moje, no tu mamy informację jasną, że udało mi się z-, tak złapać. Tutaj mamy dwóch szpiegów, e, tutaj mamy trzech szpiegów, e, tutaj jest kolejny, e, szpieg, więc naprawdę, e, naprawdę tego. No i tutaj mamy możliwy sabotaż. Kto wie, czy ich tutaj, e, więcej nie ma. Czyli w teorii, e, możemy sobie przerzucić jeszcze piątkę.
I włożymy sobie tutaj, o, w taki sposób trzeba walczyć właśnie z tą taktyką, no bo potracicie wszystkie lotniska. I teraz wam powiem tak. Mój kompan tutaj w taki sposób nie gra brytyjską Kolumbią, więc tutaj te moje rakiety, no to może być maksymalnie może jedno uderzenie, chyba że zagrają w taki sam sposób, że mu zniszczą te lotnisko, no to rakiety muszą się wycofać. Inna sprawa wygląda teraz z moimi jednostkami. Te jednostki troszkę po, powalczą, troszkę tutaj pobronią. Będę chciał podświetlić co nieco okrętem podwodnym, żeby widzieć, czy tutaj się nie zbliża na przykład jednostki rakietowe, no bo nie chciałbym to stracić przez rakiety, dlatego też tutaj uważnie trzeba grać. Cały czas sprawdzamy, co myśmy tu wykryli. Dwa okręty podwodne, niczego więcej nie ma. Skoro widzimy dwa okręty podwodne, możemy sobie zrobić o tak i zaraz sobie je tutaj zatopimy. Chyba że ucieknie, on się zmienia pozycję, tylko że jest wolniejszy od moich jednostek. Możemy jeszcze go tutaj złapać co nieco o, w tym kierunku. I oczywiście patrol bombowców marynarki. No to jest podstawa. No, lotniskowce przy desantach to jest podstawa, ponieważ zawsze się można wpakować, tak jak tutaj. Za szesnaście minut zobaczymy, co się będzie działo. I co dalej? Tutaj Kolumbia w poprzednim odcinku szalała. No to tak szalała, że tutaj już nic nie zostało. Bo po prostu, no, no jak tutaj, to też nie, nie wyładuje się. Nie udało się nawet jednej jednostce. Zresztą tylko trzy bombowce. No pewnie niedługo doleci tego więcej. Trudno mi tutaj powiedzieć, z której strony, no ale ten atak kompletnie nie, nie wyszedł. Zostało wszystko zniszczone. Tutaj też atakuje. Prawdopodobnie znowu im się udało mnie przeszpiegować. Dlatego też tymi okrętami warto zmieniać te pozycje. No tak jak ja to robię. Cały czas coś sprawdzam, zmieniam, że po prostu przy takim udanym szpiegowaniu, żeby nie wiedzieli, gdzie są moje jednostki. No ale to jest kwestia tutaj doświadczenia. Jak już raz się przejechałem, no to drugi raz się nie da na to nabrać. Dlatego też w taki sposób gram. Tutaj też jakieś kolejne jednostki próbowałem się desantować, udało mi się zatopić. Mamy informację z dnia poprzedniego. Tu ten okręt jeden podwodny stracony i tu właśnie mi się udało klepnąć parę jednostek libijskich. Powiem wam szczerze, że gdybym chciał tutaj podjąć walkę na morzu, na tych oceanach z lwem australijskim, no to musiałbym całą marynarkę odesłać, żeby z nim prowadzić wojnę. No ale jeśli odeślę całą marynarkę z tej strony na przykład, no to oni mi łatwo tutaj wejdą. Ja tego tutaj nie, nie, nie wybronię, no nie ma szans.
Tutaj mamy znowu dużo sił, no ale też brakuje, no już ta produkcja tutaj się zmniejsza. Zasoby ludzkie też cały czas nam ubywają, skoro cały czas produkujemy. Niedługo będzie brakowało tutaj pożywienia. Czyli do pewnego stopnia mogę to produkować, ale później już, już, już brakuje nam troszkę tych sił. Tutaj lądujemy i rozpocznie się atak na tą pojedynczą jednostkę, która na szybkim próbuje przejąć tą prowincję. No bo te czołgi tutaj stoją. Ładny tygrys na widoku, czołg ciężki, podoba mi się ten Tiger. Naprawdę śliczne są te czołgi, one się fajnie poruszają. Ładna graficzka tych czołgów. Podoba mi się, naprawdę. No i teraz sobie ładujemy paliwo do, do środka. Baza logistyczna na drugim poziomie. I to w sumie przy jednym takim ataku zostanie rozwalone siedemdziesiąt trzy samoloty. Tych samolotów coraz więcej będzie, ponieważ kolejne tutaj są dostarczane. Lotnictwo duże mam. Mam tych jednostek. No tutaj będę walczył, będę się bronił. Aktywność moich koalicjantów jest naprawdę e, słaba. Wszedł tylko Jok, e, zobaczył, że te jego jednostki zostały zatopione. Tutaj prawdopodobnie Cancerz i Mikołaj rezygnują z gry, więc tutaj te dwa terytoria niedługo mogą stać się nieaktywne. Ja będę musiał to podbić troszkę, żeby, żeby móc wybudować przynajmniej lotniska i, i ustawiać też te kontry przeciwko tym szpiegowaniu. Bo ja bym mógł ustawić tutaj szpiegowanie, no ale to jest wywiad. To jest też inaczej, to nie jest ten kontrwywiad, tylko wywiad, więc to jest też inaczej, inna, inna bajka tutaj. Dobra, co nam zostało? Ile czasu? dwanaście trzynaście minut. Przeciwnikowi brakuje około stu punktów, żeby wygrać. Cały czas tutaj się nic nie, nie, nie zmienia. Stówka brakuje, czyli muszą się gdzieś przedostać. Czy mi się uda przedostać? Nie wiem. Marynarka jest tutaj spora. A przeciwnika nie widzimy, czy gdzieś coś tutaj płynie, czy coś się dzieje. Szpiegostwo nam nie wykrywa. Tutaj Kolumbia też ma siły. No mamy siły na tym wybrzeżu. No, przeciwnik musi się dostać, a ja może coś zatopię, może jakaś, jakaś ciekawsza bitwa. Zobaczymy. No na razie Kolumbia co szalała, no to sobie poszalała, ale tylko jeden dzień, kilka godzin. Została tutaj trzaskana przez bombowce taktyczne i cała śmietanka tutaj się zleciała panów z koalicji. No i wszystkich wytukli. I tyle się skończyło z desantem. Nie tak, można zrobić tak jak ja robię. O, to już było dobre. Zabrakło mi troszkę więcej jednostek przeciwlotniczych, nic więcej. Ponieważ na jednego, na dwóch graczy może by tam jeszcze wystarczyło tych moich samolotów, tego wszystkiego.
Ale przy, przy trójce, no to już, już kłopoty były, już, już, już zabrakło. Zabrakło sprzętu. Ten, ten sprzęt jest, osiemnaście działek, piątka taka, to by było już coś w porządku. Dlatego robimy badania, jednostki przeciwpowietrzne, myśliwce. Jak to mi się zrobi, to zrobimy kolejną jedno, kolejny poziom tej jednostki przeciwlotniczej, piąty. I oprócz tego jeszcze chcę zrobić morskie tutaj krążownik. Dlaczego krążownik chcemy zrobić krążownik? Zasięg ataku czterdzieści, a tutaj na pierwszym poziomie jest to trzydzieści. To już teraz wiecie dlaczego. A ta czterdziestka tego krążownika jest większa niż trzydziestka na szóstym poziomie niszczyciela. Nie wiem to jeszcze jak jest. To jest trzydziestka na nie, zasięg, czyli co? Czyli wystarczy nam krążownik, dodatkowo jeszcze tylko klepnąć jedne badania, żeby mieć zasięg większy niż niszczyciele. Bo przeciwnik tutaj widzimy gołym okiem, że ma co? Okręty podwodne i niszczyciele. Więc tutaj jeśli mamy taki zasięg tej jednostki krążowników, dodamy wie-, większy troszkę zasięg, mamy aż dziesięć do uderzenia, to jest pierwszy poziom, więc tym możemy niszczyć te niszczyciele. No taki, no ja wiem, jak tutaj przeciwnika ugryźć, ale tak szczerze powiedziawszy, za dużo to już nie, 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 nie zrobię. To jakaś obrona, może zobaczymy jakieś wejścia, jakieś ciekawych zagrania, no bo to chodzi, żeby coś tutaj jeszcze, jeszcze zobaczyć. Mógłbym się to poddać albo wysłać gdzieś wszystko na ślepo, no ale po co? Po co takie, takie numery robić? Tu nam zostało trzy minuty do załadowania i polecimy sobie prosto w tą piechotę. Nasi sojusznicy. Gdzie tutaj macie lotnictwo? Czy widać tu gdzieś lotnictwo? Nie ma lotnictwa, tu jest troszkę tych samolotów. dwadzieścia cztery, ale to jest za mało. Co to jest dwadzieścia cztery samoloty, kiedy ja mam siedemdziesiąt trzy? I uwaga, trzeba wziąć pod uwagę, że bardzo dużo straciłem też w bitwie o Anglię, w tą powietrzną. Przecież ja tam, tam też potraciłem samoloty, żeby, żeby jakoś to, to, to zdobyć. Czyli różnice są ogrom, ogromne. I kolejna sprawa, że ekonomicznie to Wenezuela jest wyżej niż ja. Coś się dzieje, bo widziałem, że okręt podwodny, a to wenezuelski padł. Ale tu mamy ekonomię. Jest troszkę tych. Aha, bo to jest dzień. Znów byśmy zrobili jakąś gafę, a nie o to chodzi. Wenezuela jest ekonomicznie lepiej niż ja. Ja jestem na, na niżej, więc to jest też niżej. Po prostu mniej tych, tych prowincji mam. Tyle rozbudowuję cały czas, no ale to, to nadal mało. Wracamy szybko, co się dzieje tutaj. osiem minut, dziewięć minut. Nie przegapimy tego, to jest tutaj najważniejsza e, akcja tego odcinka. Bo to musimy sobie nagrać. E, więc jak tak dwie minutki, trzy minutki będą, no to już zostawimy tutaj widok do końca i tyle. No pięćdziesiąt siedem odcinek, e, czy pięćdziesiąt siedem <laughs> odcinek, co ja mówię, pięćdziesiąt siedem jednostek, czterdzieści cztery okręty.
Czyli tak, tutaj rozwalone przez marynarkę wojenną wroga, a w tym rejonie kolejna paczka została rozwalona przez bombowce taktyczne. U naszego sojusznika kompletny brak jednostek przeciwlotniczych, co skutkował tym, że to zostało bardzo szybko i bezboleśnie rozbite. Tutaj tak samo brak zwiadu, taka na chybił trafił paczka wysłana, no i niestety, ale złapana. Gdyby się bronić przeciwlotniczym, tyle przeciwnik ma, no to trzeba mieć przynajmniej takie jednostki. dwadzieścia działek, jedenaście. Przecież przeważnie osoby robią co? Robicie przeważnie czołgi, artyleria, tam czy piechota, milicja, jednostki, te piechota zmotoryzowana. Takie siły widzę najczęściej, co gracze robią. A potem przylatują samoloty i co? Nie ma ani takiego sprzętu, ani takiego nie ma sprzętu. A to wszystko daje nam obronę przeciwlotniczą. I to przy tylu samolotach naprawdę potrzeba tego sprzętu. To też brakuje. Mi na przykład też brakuje tych badań. Efekt był taki, że ja na początku chyba nie robiłem tych badań i teraz to wszystko mi to nadrabia. A troszkę za późno. Troszkę za późno, chociaż powiem wam szczerze, że nawet gdybym wygrał tą bitwę, tą Anglię, to bym miał strasznie ciężko dalej. Tutaj wszystko ma przeciwnik, ekonomicznie jest mocny. Ja bym tracił te samoloty, nie jestem w stanie odbudować po prostu tego sprzętu całego. To są chyba moje okręty. Możemy je wycofać. A tutaj. Gdzie ty uciekasz, bracie? Już widzimy, że będziesz uciekał tutaj. Zostałeś odkryty i uciekasz. No, naprawdę. Tygrys przede mną ucieka. No kurde. Czyli musielibyśmy mu tutaj gdzieś go ściąć. O, w taki sposób. To zatrzymujemy. Niech tutaj będzie na patrolu jeden, ok-, jeden okręt. A również tutaj jeden okręt. Niech te okręciki no, troszkę tutaj pobędą. Odhaczyłem okręty podwodne. Dlaczego odhaczyłem od-, okręty podwodne? Tak zrobiłem. No to mamy prędkość sześćdziesiąt osiem. Okręty podwodne tutaj posiadają czterdzieści pięć, czyli są wolniejsze. A my tutaj chcąc złapać przeciwnika, to musimy się przesuwać i go po prostu gonić. Wiadomo, że tu można by to przyblokować albo coś zrobić e, tym krążownikiem, ale to trzeba być, żeby coś zrobić krążownikiem, to trzeba być aktywnym. No to, to na tym to polega. pięć minut, to jeszcze troszkę czasu mamy. Co w gazecie słychać? W gazecie już ogólnie spokój jest. No tutaj nic się nie, nie dzieje. Z punktami jestem na piątym miejscu, chociaż jeśli wywali mi tylko któregoś gracza, na przykład tancerza, no to momentalnie wezmę i go wyrzucę, przejmę mu te terytorium i tyle. No mam tutaj siły.
Mogę też latać sobie bombowcami, miałbym wtedy co robić. Bo tutaj w sumie... A za ile mój bombowiec zaatakuje? Za trzy minutki. To dobra, zobaczmy. Tu trzy minutki, a tu ile brakuje? pięć minut. No to czyli w taki sposób to było. No tutaj wejście, zobaczcie, jakie to jest dziurawe. Wejście taka, to jest taki, nie wiem, samotny wilk. Wchodzi, ogląda, jaką, jaka jest reakcja mniej więcej przeciwnika. No to tutaj stracić tylko jedną taką piechotę, to można. No ale tutaj też stracone prowincje. Tutaj ropa padła. O, za mało tych sił. No w sumie rozbity jest całkiem tutaj Meksyk. No to wszystko po, popadało, bo to już są siły Wenezueli. No tak. Więc całą paczkę, wszystkie jednostki, to jest część tylko jeszcze armii małej, niech wycofuje chłopak, tu jest paczka i troszkę pobroni ten Meksyk. Pytanie też, jak wygląda sprawa z, z lotniskami. Tu mamy lotnisko, a tu nie ma lotniska. Jeśli wejdą od południa, to ja nawet nie mam... Tu mamy samoloty jeszcze. Jednak jest jedenaście samolocików od Meksyku. No wszystko, cała paczka tutaj do, dostanie zaraz. Ok. Szybko wracamy. Zaraz będzie bombardowanie. No to taka jedna piechota, gdy leci siedemdziesiąt pięć samolotów. siedemdziesiąt trzy. No to jest masakra po prostu. Ciekawe, co ci ludzie muszą myśleć tam. Idzie sobie pułk pojedynczo, on chyba na szybkim jeszcze ciśnie. Po prostu przyspieszony tutaj marsz. Musimy wycofać część jednostek, to o co mi chodzi. Wymuszony marsz. Morale pada wtedy, ale no próbuję, no i zobaczcie, no tutaj nic nie ma, żeby go tutaj przyblokować. Mógłby bez problemów w te Veracruz wjechać, gdyby nie moje, nie moje sa samoloty. Bo kto go tu zatrzyma? To się ruszy, ten czołg, a naprawdę ślicznie wygląda. Minuta trzydzieści sekund do uderzenia. Ona nie, ona ta piechota to po prostu zniknie od razu przy jednym bombardowaniu. Bo ja tutaj mam dwadzieścia pięć bombowców. Tylko jedno skrzydło bombowców, więcej nie, nie udało mi się zrobić, bo musiałem dość mocno w tą marynarkę wtedy inwestować. Minutka i atak, a później wracamy na meksykańską, o tutaj nie, meksykańską masakrę urządzoną przez tutaj gracza grającego Nową Południową Walią, Silo z klanu Bad Ugly. I w skrócie boom. I możemy sobie ładnie zobaczyć za dwie minutki, co się będzie działo z tymi okrętami. No bo to jest w sumie tutaj ważne. Dobra, szybko wracamy. Bombardowanko. A później lecimy na rąbanko z Me- Meksyku. Ale pierw nasze bombowce. Za trzydzieści sekund. To, to są naprawdę emocje, nie? Kiedy leci tyle samolotów. A tu widzimy jedną piechotę.
Co za brutal ze mnie, naprawdę. Jedna piechota, a tu tyle samolotów. To jest po prostu brutal ze mnie straszny. Musiałbym napisać Meksykowi, niech porobi te lotniska, bo, bo będzie kaplica tutaj na dole. trzy sekundy. I co? I nie ma tej jednostki. Stało się. siedemdziesiąt trzy samoloty. No i naprawdę brutal ze mnie. Dobra. To jest brutal. A co tutaj mają powiedzieć te okręty? pięćdziesiąt siedem jednostek. Aż sam czekam po prostu na tą akcję. Zrobimy sobie bliżej, żeby to widzieć. Tu została tylko minutka. pięćdziesiąt siedem. No możemy tylko oglądać, jak to będzie padało. Powinno to dobrze być, ta masakra. Później za szesnaście minut jeszcze dobitka będzie niszczycieli, ale tego już nie będziemy oglądać, bo ten film miał, nie wiem, pół godziny. A to i tak za dużo nie, nie ubierze, to jest tylko siedem jednostek. No i też te uderzenie tutaj, atak jest piątka. Krąż, krążownik na pierwszym poziomie ma dziesiątkę. Zostało czterdzieści sekund. pięćdziesiąt siedem jednostek. Co za masakra będzie z tego tutaj. Ale złapany. Po prostu Saigon. dwadzieścia. Ponad troszkę sekund. dwadzieścia cztery. dwadzieścia jeden, to jest dwadzieścia, dziewiętnaście. O, one tak lecą w miarę równo. Mamy szesnaście sekund. pięćdziesiąt siedem jednostek. No i teraz jak stracić taką paczkę, taką dużą, przecież tu było dużo tego więcej. To jest po prostu, to boli. Oczywiście boli tego, który traci, no bo ten, który to zatapia, to jest sama przyjemność. trzydzieści dwie jednostki zostały. Tu się odświeżyło. Co tu jeszcze się dzieje? Nic się nie dzieje. Próbuję uciekać po prostu tymi okrętami, ale tego złapały go w całej tutaj te jednostki. Kilka popadło podwodnych, bo można zobaczyć, że tutaj brakuje dwóch, tutaj dwóch brakuje, tu jeden i tutaj dwóch. No ale ile z tego padło? dwadzieścia. Ale pojechało to równo. Zaraz jeszcze dobiję, dobiją jeszcze niszczyciele za czternaście minut. No i później jeszcze jeden atak i co jeden, takie dwa. Parę okrętów, one są tanie w robieniu, te podwodne. Parę okrętów wystarczyło, żeby taką armię rozwalić. Oczywiście jeszcze klepniemy sobie gazetę. Mamy prawidłowy dzień. No tu mamy te okręty podwodne popadane, które popadały. To tak nie wygląda, nie? Ale to, to jest inaczej, bo to widzieliśmy, ile tych jednostek padło. To nie są wszystkie wypisane, niestety.
Brakuje nam tej informacji, ale można było zobaczyć tak gołym okiem, że tutaj ponad dwadzieścia siadło. No to czyli poprzednio też ponad tyle siadło, bo to jest drugi atak taki. To cała ta paczka, która szła w poprzednim odcinku, no to wszystko zostało bulknięte. Możemy co najwyżej sprawdzić może tej wynik tej wojny. To jest Libia, Wenezuela. No, no to masakryczne po prostu straty są. Może będzie jeszcze ten Meksyk tutaj na wojnie, no. Chyba nie bardzo. Tutaj mamy mojego sojusznika. To jest Brytyjska Kolumbia. Zobaczcie, jak Brytyjska Kolumbia mocno dostała od, od Tygrysa. Oj, oj, oj. Nie ma, trzeba poczekać. Czasami tak jest, że tutaj nie, nie, nie widać wszystkie, wszystkiego. Tutaj mamy klepnięte. Dobra, to tyle. Możecie sobie zobaczyć, jak, jak te jednostki. Jeszcze jeden, dwa, dwa ataki i tego już nie będzie. Całe, całą paczkę. Masakra. Masakra meksykańska. Dobra. To tyle w tym odcinku. No ja to zobaczę jeszcze, co, co przeciwnik zrobi. Na razie gonimy takie bezbronne dwa okręty podwodne. Naprawdę brutal ze mnie. Dobra, bawcie się dobrze. Do kolejnego mojego odcinka. Jeszcze tutaj walczymy. Jeszcze coś robimy. Trzymajcie się ciepło. Cześć.